Ok, dzisiaj wybraliśmy się w troszkę inne miejsce. Domek jednorodzinny, opuszczony lata temu, zlokalizowany centralnie w lesie. Jest, jest dość specyficzny, bo wydaje mi się, że właściciel miał jakąś dziwną wizję, żeby go przebudować na coś, co miałoby przypominać jakiś zamek czy, czy coś takiego. Zobaczycie, dość taka dziwna konstrukcja, jakoś tak trochę śmiesznie przebudowywana, jakby bez jakiegoś większego pomyślunku i trochę takimi metodami chałupniczymi, ale przez to też może taki dość specyficzny klimat tam panuje. Nie mam pojęcia, kiedy ten dom został opuszczony. Miałem kiedyś okazję rozmawiać z gościem tutaj z okolic. To nie miał pojęcia, że w ogóle coś tutaj było. Co też w sumie jest trochę dziwne. Niedaleko domu, może parędziesiąt kilometrów dalej, chyba znalazłem też mogiłę jakąś z pierwszej wojny światowej. Z jakimś krzyżem czy pomnikiem. Teraz już nie pamiętam. Może uda nam się to znaleźć dzisiaj. I jeszcze z jednego powodu było to miejsce dość specyficzne. I być może jest to też związane z tym, yy, może mój odbiór tego miejsca jest też związany właśnie z tym faktem, ale to na miejscu. Człowiek, z którym rozmawiałem, nie, nie wiedział nic na temat tego konkretnego budynku, ale za to opowiedział mi ciekawą historię o tym lesie. Podobno w czasie pierwszej czy drugiej wojny światowej jacyś partyzanci tu, tutaj mieli jakąś swoją skrytkę z bronią i z zapasami. To chyba była druga wojna światowa, z tego co pamiętam. I ta skrytka podobno gdzieś tutaj dalej jest. Nie została nigdy odnaleziona, jako że nikomu się nie pochwalili. I podobno gdzieś tutaj cały czas się w tym lesie znajduje. Las nie jest duży, więc może prędzej czy później ktoś się na to natknie. Miejsce jest bardzo na uboczu, wątpię, żeby ktoś tutaj z wykrywaczami się zapuszczał. Chociaż różnie może być.
Dom też był dość specyficzny z tego powodu, że miałem wrażenie, jakby został opuszczony z dnia na, z dnia na dzień. Wszystko było zostawione. Całe wyposażenie domu, ubrania w szafach, wszystko. Więc albo się komuś zmarło, albo ktoś z dnia na dzień musiał się po prostu wyprowadzić z jakiegoś powodu. Może to też się troszkę przekłada na tę tajemniczość tego miejsca. Po trochę, po trochu wszystko. Łącznie z tą architekturą specyficzną. O, zaczynają się chyba świerki. Czyli wydaje mi się, że jesteśmy w dobrym miejscu. I wchodzimy. Tak jak mówiłem. To, chyba, to są chyba świerki, nie?
Tak.
Jest. Jest. Dobra. Przejdźmy tędy. Ta wiata. Zobaczmy jeszcze do tej wiaty. Pierwszy raz jak tutaj trafiłem. Jestem ciekawy, czy, czy będą na suficie wisiały kawałki lalek. No, zaraz ci powiem, co tutaj było. Trzeba, bo tam coś... Nie, to chyba kapiąca woda w tej studni. I zobaczcie, tutaj gdzie jest to takie jakby urwisko. No, kapiąca woda. Tam, tam jest wejście do, do piwnic. Nie ma już nic. Czekaj. Tutaj wyżej, jak te sznurki są, były pozawieszane kawałki lalek. Nogi, głowy, jakieś kawałki lalek. A na dole paliły się znicze. Więc ktoś musiał tutaj chwilę wcześniej być. Tak, tak chodzę po tych śmieciach, patrzę, czy jeszcze cokolwiek będzie.
Z tego. Ale nie widzę już nic. Ani tych, ani tych lalek, ani tych zniczy. Dobra. Tylko wiecie, to było już dobre trzy cztery lata temu, jak nie więcej. Tak, tu jest studnia. Zobaczcie. Tu jest studnia, nawet słychać wodę, <laughs> jak przepompownia. Ale nie wiem, czy tylko się coś skrapla. I zobaczcie na to. Zobaczcie na, na, na ten dom. I to właśnie miałem na myśli, że gość go budował w formie takiego ala zamku. Zobaczcie, tutaj coś, co przypomina basztę. Te wykończenia murów. Ale nie było to budowane jakoś tak bardzo profesjonalnie, <laughs> przynajmniej nie wiem, takie jest moje wrażenie. No patrzcie, jak to wygląda. Dobra, do tej piwnicy zejdziemy później. Na razie zaczniemy od tego. Patrzcie, tutaj jest połączenie energetyczne. Przyłącze. W tej chwili to raczej już nie działa. Pordzewiałe, zamknięte. Te trzy lata temu, jak tutaj byłem, to wszystko jeszcze było w pełni, w pełni funkcjonalne i do budynku był podciągnięty prąd. Okej. Wow. Troszkę się zmieniło. Czas swoje robi. Wszystko zamknięte.
No bardzo się posunęło w stopniu dewastacji. Patrzcie, te mury, to wszystko jest mokre, sufit. Tutaj parę lat temu, jak tutaj byłem, normalnie leżały dokumenty na ziemi. Osobiste. Można było znaleźć jakieś potwierdzenia wypłat emerytur, jakieś legi- legitymacje. Widzę, że już wszystko, już tego nie ma, wszystko poginęło. Aż strach tam włazić. Pewnie wszystko przez ten zawalony dach. Mówię, to wyglądało całkiem inaczej te kilka lat temu. Tutaj nie było tej wilgoci. Jakiś zeszyt. Niestety nie wziąłem rękawiczek, więc nie mam zamiaru grzebać w tych śmieciach. Wentylacja działa. Jesteś na zewnątrz? Jaka wanna malutka.
Patrzcie, to, to co mówiłem. Wszędzie, wszystkie szafy, wszystkie ubrania. Jakby ktoś to po prostu z dnia na dzień zostawił i się wyprowadził. Jakieś dokumenty. Teraz jesteśmy na piętrze. Patrzcie, wszystko. Wszystko zostało. Bombka. Mamy klimat świąteczny. Dzisiaj Wigilia. W kontekście zamku, patrzcie. Tam już nie wchodzę. Tam to ostatnie pomieszczenie zobaczymy z zewnątrz. Nie chcę po tych śmieciach grzebać. Nie grzebać, tylko chodzić. O, zobaczcie. Tutaj jeszcze znalazłem kiedyś e, książkę. Książka, tytuł, jeżeli się nie mylę, to była Hodowla lisów. I też widziałem gdzieś jakieś klatki na zewnątrz. Więc najprawdopodobniej się zajmowali jakąś hodowlą. Kiedyś. O, trudno, wejdę tutaj, na, najwyżej wpadnę piętro niżej. Bo tutaj mi nie daje mi spokoju to. Czy to jakiś zeszyt, czy jakaś książka. O, prze, wszystko prze, przegnite.
Pytanie, czy to nie było... Tak, widzicie? To jest ta książka, o której wspomniałem. To jest właśnie hodowla lisów. Ledwo już widać, ale jest lis na okładce. Dobra. Coś ciekawego tam było z drugiej strony?
Tam?
No.
Tam widziałem jakieś takie betonowe słupy, które wskazywały na to, że było tam kiedyś jakieś stare takie druciane ogrodzenie.
A, widziałem, tak, tak, tak. Z takich betonowych słupów jak na, jak drogi czasami z tego robili, nie?
Tak. Tak. Zobacz sobie przez to okno na, na to drzewo tam.
Ho, ho. No, fajne. To jest jedno z fajniejszych miejsc, w jakich byłem. Patrzcie, to wygląda, jakby gość rozbudowywał jakiś zastany budynek i chciał go przerobić na zamek. <laughs> Kto by nie chciał mieszkać w zamku, nie? Dobra. Dobra, i teraz piwnica. Dobra, tutaj mam wejście do piwnicy. Tylko po prostu wykopana dziura. Nikt tego nie skończył. Nie było zrobionych schodów. Jest ewidentnie ktoś tą piwnicę po prostu dobudował sobie do istniejącego domu. Nawet widać fundamenty jeszcze stare. Ktoś się podkopał pod stare fundamenty. Domurował umocnienia i dorobił piwnicę. A jako że nie zrobił tutaj, nie wykończył schodów, to teraz wszystko się wlewa z błotem do środka. Okej, patrzcie. Kosa. Jak pierwszy raz tutaj byłem, to miałem wrażenie, że gość musiał się jakąś budowlanką zajmować. <laughs> Albo przynajmniej z zamiłowania. Patrzcie na te wzmocnienia. No niby nic specjalnego, ale no, ktoś musiał sobie jakoś to zaprojektować i porobić. Niby nic specjalnego, a takie wrażenie miałem. Wydaje mi się, że od, na przestrzeni tych dwóch, trzech lat, czy więcej, nie pamiętam dokładnie, kiedy tutaj byłem, ktoś tutaj już był. Bo nie przypominam sobie wcześniej tych mebli.
Wydaje mi się, że tutaj jakiś kominek kiedyś był. Widzicie? Jest połączenie do komina. Podejrzewam, że ktoś sobie tutaj zrobił kominek. Miał taki swój pokój. Albo po prostu komin. I stąd był ogrzewany cały dom. Komin, piec. Teraz zobaczcie jeszcze tutaj tą wnękę. Pod fundamentem starego domu. Doburo, doburowane. Widzicie? O. Gość tutaj domurował takie wzmocnienia z łukami. O, cały się. Patrzcie, tam rury. Woda pewnie, doprowadzenie. Patrzcie, jakie sklepienie łukowe. Piszcie sobie wchodzenie tam, bo nie mam zaufania do, do tej konstrukcji. Dobra.
Dobra, to tyle. My będziemy wracali praktycznie tą samą drogą. Dzięki za oglądanie. Mam, mam nadzieję, że obiekt się podobał. To jest dość niecodzienny. <laughs> Tak to ujmę. <laughs> A my kończymy. Na razie, dzięki.